Cześć, witajcie, ja jestem Mikołaj, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam dziesięć skinów, które warto kupić w Brawl Stars. Ale jeszcze przed tym chciałbym wam życzyć przede wszystkim wesołych świąt, dużo zdrowia, dużo radości i dużo szczęścia. Także zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i ja bez przedłużania zapraszam was do oglądania. A więc okej, także już przechodzimy sobie do pokazania wam dziesięć skinów, które według mnie warto kupić. Oczywiście nie będziemy brali pod uwagę skinów, które są z rodzaju rzadkiego i bardzo rzadkiego, ponieważ te skiny praktycznie czym się różnią? Tym, że są przebrane innym kolorem, więc to nie ma znaczenia. Także trzy epickie, cztery mityczne i trzy legendarne dzisiaj wam pokażę te skiny, które warto kupić. Jeżeli chcecie drugą część, komentarz, łapka i będę wiedział, że pięćdziesiąt łapek to kolejna część pojawi się już niedługo. Także okej. Zacznijmy sobie od pierwszego skina. Pierwszym skinem oczywiście to jest bardzo znany skin z sezonu pierwszego karnetu zadymiarskiego, Buntownik Mortis. No nie, on nie był w karnecie zadymiarskim, natomiast był głównym e, skinem, który wtedy wyszedł. Dlaczego ten skin jest, na pie-, pie-, jest tutaj uważany według mnie za wartego do kupienia? No po pierwsze zobaczcie sobie atak. Wiadomo, że tam się dużo nie z-, nie, nie, nie różni, no ale ult już jest naprawdę bardzo fajny. Oprócz tego ma jako jeden z niewielu e, głos, tak, on ma głos taki fajny. Tutaj sobie podgłośnimy, podgłośnimy, przepraszam. O, ma inny głos, także to jest naprawdę bardzo fajne. No mało epickich skinów ma zmieniony głos, także polecam tego skina bardzo serdecznie kupić. A jeżeli ktoś go ma, tak jak ja, z, na przykład ze Stardropa, no to oczywiście, oczywiście no to ma szczęście, bo ogólnie ten skin jest fajny. No ale teraz przejdźmy sobie do drugiego skina w dzisiejszym odcinku, przepraszam bardzo. Jest to skin e, do Franka, nazywający się oczywiście Rycerz e, Duch e, Frank. Dlaczego go wybrałem? No wiem, że jest więcej lepszych skinów, natomiast ten skin jest, e, lekko mówiąc, zapomniany. Dlatego go wybrałem. On może nie ma specjalnego głosu, tak jak Mortis, ale przynajmniej ma fajne ataki. Możecie zauważyć taki niebieski. Zobaczcie, że on ma taki fajny taki miecz, tak? Jest fajnie ubrany, tam wyfioletowe. No i ult, jeżeli chodzi o ult, no to zobaczcie, ult, ult też jest fajny. Też fajna animacja tego ulta, także tak to wygląda. Okej. Także spoko. No i przejdźmy sobie jeszcze do trzeciego skina z epickich przebrań w dzisiejszym odcinku.
Tak jak po-, przypominam, jeżeli komuś się nie podoba, e, albo po prostu zapomniałem jakiegoś fajnego skina, bo po prostu go nie przedstawiłem, bo ogólnie skinów w Brawl Stars jest siedemset, no to w komentarzach napiszcie. No ale natomiast trzecim skinem z epickiego i ostatni to jest Trojednik Piper. Dlaczego go wybrałem? No ponieważ bardzo dużo osób go uwielbia. Się nie dziwię dlaczego, bardzo fajne ataki, spoko ma ataki, fajnie też jest przebrana, tak? Fajnie wygląda ogólnie. trzy D. Ulta też ma spoko. Nie jest jakiś specjalnie fajny, natomiast jest ten skin fajny. Jeżeli ktoś ma takie szczęście jak, e, co niektórzy z nas pewnie, no to oczywiście ten skin można trafić tego skina w, e, oczywiście w trybie rankingowym z rankingowych star dropów. Teraz przejdziemy sobie oczywiście do mitycznych przebrań. No i pierwszym mitycznym przebraniem też będzie do Piperki, czyli Athena Piper. To jest skin, który zdecydowanie jest o wiele ładniejszym skinem od tamtego. No ale jeżeli ktoś nie ma dwustu gemów, no to oczywiście tamtego skina nie kupi. No ale jeżeli ktoś ma, no to tego skina bardzo serdecznie polecam. Bardzo fajne animacje, zobaczcie, że z niebieskiego zamienia się w złoty atak, tak. E, następnie ta tarcza też jej się pojawia. Ona oczywiście nią tam przekłada, bo wiadomo, że tym strzela, tą tak jakby, e, rycerską parasolką. Ulta ma takiego. E, złoto niebiesko, jeżeli jeszcze jak widać, jak wyskakuje z tej, tym ultem, no to widać tam taki niebieski promień, zobaczcie, o, przyjrzyjcie się, widzicie, to tak szybko, no bo to oczywiście od razu jak skacze. No ale ten skin według mnie zdecydowanie jest najlepszym skinem do Piperki, jednym z najlepszych na pewno. Dobrze, teraz piąty skin to jest najnowszy skin do Colta, Chudy Colt. To jest skin, który zdecy-, zdecydowanie jest bardzo fajny i warty do kupienia, ponieważ ten skin ma przede wszystkim bardzo fajne, e, dźwięki ataku. Zobaczcie, już tutaj wam podgłaśniam, zobaczcie, że... No właśnie. Bardzo fajne dźwięki ma ataków, e, Colt. Ma bardzo fajnie, fajnie jest ubrany przede wszystkim. Fajne ma tutaj tekstury, animacje. No jedynie czego brakuje to głos, natomiast przez to, że ma te, e, dźwięki oczywiście ataku, no to w sumie tam możemy to wybaczyć Supercellowi, natomiast ten skin naprawdę jest warty swojej ceny. No i polecam go przede wszystkim kupić, bardzo fajnie wymiata. Jest po prostu jeden z najlepszych do Colta. Jeżeli ktoś nie lubi mecha Colta, no to ten chudy Colt zdecydowanie jest, e, warty do kupienia. Dobrze, przejdźmy sobie do trzeciego skina mitycznego w dzisiejszym odcinku i do szóstego, e, ogólnie. No i to jest, e, Poseidon L T. Tak, to jest kolejny skin L T, zaraz wam pokażę dlaczego. Przede wszystkim jego ult jest bardzo mocny, jeżeli atakujemy, tak. Ma bardzo ładne animacje, ale najpierw przede wszystkim zobaczcie, że jego atak, e, tutaj podstawowy, o zobaczcie, taki złoty, oczko też jest złote, fajnie to wygląda.
Jest fajnie ubrany, tak z tymi mackami, tak właśnie wygląda z przodu, bardzo fajnie. No i jeżeli chodzi o ulta, no to zobaczcie sami, zobaczcie, patrzcie, jeszcze fajnie, tutaj mamy taką wodę. E, to się jeszcze kręci wokół dość dookoła, no i jeszcze na koniec zobaczcie, że tutaj jakieś rybki są, także naprawdę ten skin jest wart swojej ceny i naprawdę polecam go kupić, bo naprawdę bardzo fajnie wygląda. Więc e, tak to właśnie wygląda. I teraz przejdźmy sobie do siódmego skina i do, i do ostatniego skina z mitycznych przebrań. Jest to, e, może to być kontrowersja, natomiast wybrałem tutaj skina niegrzeczny Ru. Przepraszam cię Sigma Sigma, bo ja ale muszę teraz e, pokazać kolejnego skina. Niegrzeczny Ru. Kolejny skin. To jest skin taki dziwny. W tym, w tym odcinku nie zobaczycie kreskówkowego Spike'a, ponieważ ten skin już jest za bardzo przeceniony, prze, przeceniony, przepraszam, ale tutaj skina jednak niegrzecznego Ru pokażę. No przede wszystkim patrzcie, jak on dziwnie chodzi, to jest w ogóle hit. Mi się wydaje, że pod, mi się wydaje, że tam naprawdę jest Ru, tylko tak jakby za tą skórką, no i oni musieli... Ale to tak wygląda, jakby on naprawdę, jakbyśmy na niego patrzyli z jakiejś kamery. Zobaczcie, jak on w ogóle, on też się tak, wiecie, on tak buchoczy, tak dziwnie chodzi. Tak dziwnie też chodzi, tak z jednej na drugą stronę. Tak, tak właśnie wygląda ult. On właśnie ma takie drzewka ze śniegu, także fajny, fajny ult. O, i tu ma jeszcze znak z śniegiem, że uwaga, że śnieg, więc naprawdę fajnie to wygląda. No i polecam tego skina kupić, wart swojej ceny zdecydowanie. Jeżeli jakichś skinów nie będzie tutaj, jakich byście chcieli, no to oczywiście w drugiej części będę mógł was posłuchać, napiszecie w komentarzach i ja te skiny wam przedstawię. Dobra. Ostatnie trzy skiny należą do skinów legendarnych. Pierwszym skinem oczywiście nie będziemy tutaj brać żadnego Feniksa Kruka, ponieważ ten skin nawet nie ma dźwięku, rozumiecie? On nie ma dźwięku i nie ma, nie ma nawet niestandardowej eliminacji. Nie wiem, jakim cudem ten skin jest za trzysta gemów, skoro on nawet takich prostych rzeczy nie posiada. Natomiast pierwszym skinem, który wam przedstawię, to jest oczywiście e, do Bibi. Tak, do Bibi tutaj sobie już nią szukamy, ja nią nagle nie widzę. Sorry, sorry. To Bibi, gdzie ty? Dobra, tutaj jesteś. No i ten skin już tutaj ma na przykład animacje niestandardowe, eliminacje, ma tutaj głos specjalny i ma też tutaj fajne e, tekstury. Włączmy sobie dźwięk i zobaczcie sami. Tutaj ma taką, e, tak strzela właśnie, o, niestandardowa eliminacja to jest ten miecz, co w ziemię wchodzi. Ult bardzo podobny do ataku Kalla. No tutaj słyszeliście też e, głos e, Bibi, więc tutaj naprawdę też głos się zmienia. Ult jest piękny, niestandardowa eliminacja, bardzo fajnie ona wygląda.
Bardzo fajne tekstura, tekstura, bardzo fajnie to właśnie w ogóle przede wszystkim wygląda, także polecam tego skina kupić. Według mnie jeden z najlepszych, e, jeżeli chodzi o legendarnych. Zobaczcie, ona naprawdę pięknie wygląda. Oczy ma takie Herobrine'owe, idealnie pode mnie. Dobrze, teraz dziewiąty skin w dzisiejszym filmie to będzie Nita z ciosami. Wiem, że też może wam się nie podobać, jednak zobaczcie, jaki on jest bardzo mroczny skin. Zobaczcie, ten skin naprawdę jest mroczny. Też ma niestandardowe eliminacje, też ma głos, też ma tekstury, też ma fajne e, animacje. Już sobie to zobaczymy zaraz w tym momencie. Zobaczcie, ona strzela takimi piłka, pił, piłeczkami, które właśnie wygląda, to wygląda właśnie, jakby one się podkręcały. Zauważcie, że tak jakby te piłki się podkręcały. O, stąd będzie lepiej. O, widzicie, one tak wygląda to, jakby one miały zacząć przyspieszać i naprawdę to fajnie wygląda, tak? Niestandardowa, niestandardowa eliminacja, no to oczywiście tak to właśnie wygląda. Tutaj kapelusz wychodzi, misiek wygląda, wygląda tak. I misiek też ma bardzo fajny głos, także tak to wygląda tutaj, zobaczcie, bardzo fajne animacje, więc naprawdę skin warty swojej ceny. No i ostatni skin w dzisiejszym odcinku, no to to jest skin do zadymiarza legendarnego, do upiornego rycerza Draco. Dlaczego go wybrałem? Wiem, że może dużo osób go nie lubić i ogólnie nie kupi go, bo nie warty, natomiast jest warty, uwierzcie mi, ponieważ on już od razu tutaj widać, że jest bardzo ładny, też ma e, głos. Na przykład zobaczcie, Phoenix, Phoenix Cook na przykład nie ma w ogóle niestandardowych eliminacji i nie ma nawet głosu specjalnego. Natomiast te skiny legendarne, które wymieniłem, mają w sobie te dwie e, cechy, które powinny mieć legendarne. Zobaczcie, tutaj mamy taki atak. Mamy fajną animację, taki płomień niebieski, jak zabijamy kogoś. Tak wygląda ult. Przemieniamy się, mamy takie kropeczki za sobą. Tak jakby taka energia za nami była. No i zobaczcie, że bardzo fajnie tutaj strzela. Animacja zabijania jest taka sama, jak tutaj właśnie przy tym zwykłym strzelaniu. No więc tak to właśnie wygląda. Także to było według mnie dziesięć skinów, które warto kupić w Brawl Starsie. I przede wszystkim to są skiny, które naprawdę, jeżeli traficie albo kupicie, nie będziecie żałować swojej ceny. To tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Życzę wam przede wszystkim wesołych świąt jeszcze raz. Napijcie się, zjedzcie dużo prezentów, dużo radości i dużo szczęścia. No bo jeszcze do życzeń z szczęśliwego nowego roku jeszcze sobie to powiemy. Spokojnie, jeszcze będą odcinki. Bo odcinki teraz będą się pojawiały, pojawiały, mam nadzieję, co, że co dwa dni. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!